Cześć kochani, witajcie na kanale Kinga Fortissima. Skończyły się wakacje, skończyło się lato, zaczął się wrzesień i zaczął się sezon jesienny w sztuce. Pierwsze wydarzenie warszawskie, które chcę Wam pokazać, to Targi Sztuki w Hotelu Warszawa. Pierwsza edycja odbyła się w zeszłym roku, także w tym roku to już druga edycja tych targów. Na pewno je pamiętacie, bo to jest naprawdę świetna impreza. Galerie mają pokoje hotelowe i w tych pokojach prezentują artystów, w tych pokojach prezentują obiekty. My jako towarzystwo w tym roku mamy świetną wystawę Nikity Kadana, artysty ukraińskiego. O tym Wam oczywiście jeszcze pokażę Wam wystawę, pokażę Wam naszą ekspozycję i opowiem o projekcie, który będziemy, który będziemy realizować. Ale oczywiście też zwiedzimy pokoje, odwiedzimy galerię, porozmawiamy z artystami, porozmawiamy z galerzystami. Kochani, tak jak Wam mówiłam, projekt, o którym chciałam Wam przede wszystkim opowiedzieć, to tegoroczny projekt Przyjaciół Muzeum Sztuki Nowoczesnej podczas targów w Hotelu Warszawa. Kuratorką, ci z Was, którzy śledzą mojego Instagrama, to już wiedzą, że kuratorką jest Helena Czarnecka, która jest również moją koleżanką serdeczną z zarządu towarzystwa. Helena, czy możesz nam w dwóch słowach opowiedzieć o tegorocznym naszym projekcie jako towarzystwa, bo ten projekt troszeczkę wykracza poza targi?
E, tak, jasne. Dziękuję Ci bardzo, Kingo. Z przyjemnością opowiem o powodzie, dla którego tutaj się znajdujemy. Tym powodem jest realizacja rzeźby pomnika właściwie autorstwa Nikity Kadana w Parku Rzeźby na Bródnie. E, planujemy odsłonić pomnik e, tej wiosny w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i będzie to możliwe dzięki wsparciu e, członków, członkiń Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Sztuki Nowoczesnej. E, opowiem kilka słów o pomniku. Mamy tutaj szkic, świeży szkic, najnowszy szkic, który artysta przywiózł nam z Kijowa dosłownie trzy dni temu.
Trzy dni temu, tak. Specjalnie dla nas.
Trzy dni temu, specjalnie dla nas.
Ten rysunek powstał specjalnie dla nas.
E, mamy już miejsce w Parku Rzeźby na Bródnie, to jest wzgórze. Na horyzoncie wyłania się architektura lokalna, bloki mieszkaniowe, e, architektura modernistyczna, pewna wersja, wizja utopijna tej architektury modernistycznej interesuje od dawna artystę. Na wzgórzu, na bazie, która nawiązuje właśnie do tej architektury, wygląda jak balustrada balkonu. Mamy maszt. Na maszcie flaga, flaga, która łopocze na wietrze niczym sztandar, która w rzeczywistości jest fragmentem bramy, metalo-, metalowej bramy przekutej pociskami w trakcie bitwy w Hostomelu. To były pierwsze dni pełnoskalowej inwazji w Ukrainie. Dzięki tej bitwie Kijów został obroniony.
Ta rzeźba to będzie naprawdę ogromny, ogromny, ważny obiekt w kolekcji muzeum, dlatego że rzeźby Nikity znajdują się w bardzo dobrych kolekcjach na świecie. Helena, w jakich kolekcjach?
Tak, Nikita jest w kolekcji Centre Pompidou w Paryżu, w Mumoku w Wiedniu, Muzeum Sztuki Nowoczesnej ma już jedną serię prac Nikity w swojej kolekcji, ale ta rzeźba, rzeźba publiczna, dostępna dla lokalnej społeczności, dla ludzi przebywających w parku, dla wszystkich.
Tak, to ma zupełnie inny wymiar, zwłaszcza w kontekście tego, jak bardzo zintensyfikowane zostały te relacje polsko-ukraińskie, paradoksalnie przez tą, przez tą tragedię wojny.
To ma inny wymiar.
Także słuchajcie, to jest właśnie jeden z projektów, jakie towarzystwo realizuje, bo oczywiście wspieramy muzeum, organizujemy świetne, świetne atrakcje dla naszych członków, ale też zajmujemy się właśnie takimi projektami.
Tak.
Helena, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
I jeszcze raz gratuluję, bo naprawdę ekspozycja jest wspaniale przygotowana.
Dziękuję. Dzięki. Dzięki.
A to rysunek Nikity Kadana, Ludzie. Ten rysunek we współpracy z artystą będzie stanowił edycję towarzystwa i dochód z edycji będzie oczywiście uzupełniał fundusz na realizację pomnika na Bródnie. Zaczynamy. Pokój sto jeden. Damien and the Love Guru. Galeria z Brukseli, z Zurichu. A prezentowane prace są artystów, którzy mieszkają w Berlinie. W łazience Vanessa Disler, a tutaj Julian Irlinger. A ta praca również Vanessy Disler. Akryl na płótnie. Slipper. Lokal trzydzieści, Joanna Rajkowska. A tutaj Ania Orbaczewska. I tutaj Karol Radziszewski. A jego wystawę dużą pokazywałam Wam podczas Warsaw Gallery Weekend w zeszłym roku. sto cztery, Polana. No tych pań to nie muszę Wam przedstawiać. Zobaczcie, kogo spotkałam.
Dzień dobry.
Pani artystka Magdalenę Karpińską też już znacie. E, Magda, opowiesz nam, co jest w łazience?
Opowiem o obrazie. W łazience jest jeden mój obraz, a zaraz obok praca Kasi Przyzwońskiej, która się myje, kąpie się pod prysznicem, tak.
Mhm. Która się kąpie.
<laughs> Rewelacyjna praca. Jak w sztucznym świetle widać jeszcze, jak opalizuje.
Prawda?
Tak, tak, tak. Teraz mamy światło dzienne, mleczne, rozproszone. E, mój obraz e, przedstawia
Yy, można powiedzieć, wychodzi od inspiracji bukietem kwiatów, który ktoś trzyma blisko ciała i zaraz ma wręczyć. Mam nadzieję, że ciało kojarzy się tutaj trochę z krajobrazem i że właściwie ta linia ramienia y, może trochę przypominać y, góry, y, a celofan, w którym są kwiaty, odrobinę kojarzy się z chmurami, z obłokami, a, a te formy to właściwie może być też linia zachodzącego słońca, tak przedstawiona schematycznie, jak czasami to jest w książkach przyrodniczych.
Z mgłą. Ale to się zdarza też w Twoich pracach, prawda?
Tak, pojawiają się motywy księżyca, słońca yy, i część ciała ludzkiego, które pojawiają się gdzieś w przyrodzie albo wręcz stanowią jej część.
To słońce, które jest, które jest motywem. Cudo. Widać po Twojej buzi, że dużo tego słońca było w, tym, <laughs> w to lato. <laughs> Akumulator naładowany. Magda, to jest przepiękne. Dziękuję Ci bardzo.
Bardzo dziękuję.
No cześć kochana.
Cześć. Witam w naszym pokoju sto pięć.
Opowiadaj, opowiadaj, co my tu mamy w sto pięć?
Import-export. Um, mamy tutaj cztery artystki.
Mhm.
Um, Miję Dudek, która jest autorką tych fotografii. Um, jej wystawę indywidualną mamy też teraz w galerii. Um, cykl fotografii, który mamy tutaj w pokoju, nazywa się Fruiting Bodies. Um, jest to fotografia studyjna przedstawiająca grzyby, boczniaki, które w ostatnich trzech do pięciu lat były bardzo szeroko opisywane w literaturze naukowej jako takie właśnie elementy natury, które gdzieś tam znajdują się pomiędzy światem zwierząt, światem roślin o magicznych, leczniczych właściwościach. Niedawno odkryto także, że rozpuszczają beton. W związku z tym pewne nowatorskie studia architektoniczne zaczęły używać tego w swojej praktyce. Natomiast cykl fotografii Mii jakby i w związku z tym, że interesują, interesuje ją kobiece ciało, jest też w jakimś stopniu nawiązaniem do fotografii intymnej, erotycznej. Pokazujemy też wazę Weroniki Chepczenko, pochodzącą z jej serii prac dotyczących science fiction,
Mhm.
którą pokazywaliśmy w zeszłym roku. Jest to obiekt wydrukowany w trzy D z materiału z polilaktytu, pomalowany w technice charakterystycznej dla artystki, czyli tuszem i akrylem nakładanym poprzez aerograf.
Czyli?
I prezentujemy też e, obrazy olejne na płótnie, natomiast niezabezpieczone e, jakby blejtramami.
No właśnie.
E, też charakterystyczne jest to dla artystki. Są to prace Maszy Silczenko, która jest absolwentką Akademii Sztuk Pięknych w Paryżu, ale studiowała także w Tokio, em, gdzie em, zainspirowało ją em, podobieństwo między różnymi wierzeniami, które są popularne w Ukrainie, skąd pochodzi, ponieważ pochodzi z Odessy, e, i e, kulturą japońską. Jedna i druga wciąż ma wiele obecnych wierzeń pogańskich, e, między innymi takie właśnie oparte na animizmie przekonania dotyczące tego, że w obiektach, zjawiskach atmosferycznych, naturze mogą kryć się duchy. I właśnie takie duchy tutaj są przedstawione w jej pracach, bardzo często poprzez te oczka, które są w chmurach, drzewach, domkach, czy właśnie tych ceramicznych miskach, które istnieją w obrazach, ale istnieją też jako trójwymiarowe obiekty.
Mhm. Obiekty. I ulubione pomieszczenia galerzystów. <laughs> No można tak powiedzieć, prawda?
<laughs> Tak, ulubione i
Bo rzeczywiście te łazienki wspaniale są e, zaaranżowane.
cudowne. Można się scho- też schować przed tłumem wizytujących, <laughs> którzy się...
Cudownie. Cudownie. Aczkolwiek w tych łazienkach też czasem bywa, bywa ciasno.
Tak. I tutaj też jest praca Mii Dudek, wykonana w żywicy, która jest też z cyklu Fruiting Bodies, natomiast to jest osiem prac w galerii, można zobaczyć resztę, osiem prac właśnie w pigmentowanej żywicy.
Mhm.
I dwa obrazy Moniki Misztal, które pochodzą z nowego cyklu um, Ćwiczenia z upadania.
A tu? Mhm.
Jest to cykl malarski zainspirowany metodą Lowena, czyli jakby taką psychoterapeutyczną metodą polegającą na ćwiczeniach z zaufania. Osoby z zespołem urazu posttraumatycznego nie są w stanie zaufać, między innymi upaść i dać się złapać.
Mhm.
Więc to jest właśnie cykl zainspirowany, tak, zainspirowany tymi ćwiczeniami.
Ćwiczenia z upadania. Wspaniałe. Kochana, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, dzień dobry.
Też? Dzień dobry.
Co mamy w słynnej Galerii Szydłowski w pokoju sto sześć?
Dzień dobry. Mamy, mamy pracę Alicji Białej. To są różne techniki, bo mamy pracę grafiki, które jest to akwaforty znakomite, gdzie ona zrobiła swoje, można powiedzieć, autoportrety w takim anturażu ulubionym przez siebie, czyli pola cebuli i pola ziemniaków, albo jest sama przebrana za właśnie taką jakby roślinność kartoflanopodobną. I także jej najnowsze prace to są oleje na papierze i wycinanka.
Mhm.
Olej na papierze ma taki przewrotny, wydawałoby się, tytuł, ale bardzo mocny: Czyńcie ziemię sobie poddaną. I to właśnie
No tak, w, w obecnej sytuacji, w aktualnych czasach jest to bardzo mocne, prawda?
tak, i jest, i jest to ciekawe, że właśnie, że artystka się angażuje i to nie w, jakby przekraczając granice sztuki w stronę publicystyki, tylko pozostając na gruncie sztuki, robi fantastyczne prace, które mają swoje walory estetyczne, świetny kolor, kompozycję, a przy tym dotykają tak istotnych kwestii.
I bardzo dające do myślenia stwierdzenie.
No i oczywiście ta wycinanka, która <clears throat> pod tytułem Rekinki, która jest swoistym nawiązaniem do początków jej twórczości znanej w Polsce, wycinanek, które były ilustracjami poezji Świetlickiego, czy Towarzyskiej Książki Kucharskiej Andy Rottenberg, czy w ogóle wielu prac jej, które już znajdują się także w muzeach polskich i nie tylko polskich.
Mhm.
Mamy też wspaniałego artystę włoskiego, Nunzio De Martino.
Mhm.
Jest to bardzo ciekawy przykład artysty, który kończył studia jako artysta fotograf i miał sukces właśnie w pracy jako fotograf, szczególnie w pracy z modą włoską. Współpracował z Helmutem Newtonem, z Barbierim, ale w pewnym momencie postanowił dokonać jakby zwrotu i zaczął pracować nad obrazami szytymi, gdzie on na płótnie przygotowanym tak pod, powiedzmy, malarsko, gdzie kawałek płótna jest zagruntowane, przygotowane z podmalówkami, i on na tym płótnie silikonowymi nićmi wyszywa właśnie różnego rodzaju wzory, nagromadzenia, doszywa jeszcze jakieś fragmenty, robi takie różne już swoje zabiegi, które powodują, że te obrazy są jednocześnie tkaninami artystycznymi, są obrazami i robionymi z olbrzymią kulturą plastyczną.
Mhm. Fantastycznie.
Także
Karolina Jabłońska, rumianek, tutaj burza i różowy t-shirt. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Cześć kochana.
Weronika Gęsicka przygotowała premierowe prace z premierowego cyklu, który się nazywa Encyklopedia.
Mhm.
I Weronika w tym cyklu ilustruje fałszywe hasła z encyklopedii i ze słowników, które od początku wydawania tych publikacji były używane między innymi jako znaki wodne. To znaczy, jeśli konkurencja skopiowała fragmenty encyklopedii, to poprzez te fałszywe osoby, wydarzenia, zwierzęta, rośliny Można było zidentyfikować, jakie były źródła.
Jakie było źródło?
Tak.
Niesamowite, ale w ogóle nie słyszałam o tym.
No właśnie, niewiele osób słyszało, jak się okazuje, tu w trakcie targów, a Weronika...
Czyli jest powszechne, nie jestem ignorantką, jest powszechne zdziwienie, że takie praktyki były stosowane.
Y, jest powszechne zdziwienie, e, zainteresowanie, czy rozbawienie, że coś takiego się działo. E, I Weronika te hasła ilustruje również przy użyciu sztucznej inteligencji.
Ach, stąd właśnie, bo wiesz co, jak patrzyłam, co u was, to bardzo mnie zainteresowała ta praca.
Ta praca nazywa się Bez Savugo i ona odnosi się do nieistniejącej e, niemieckiej biolożki. To jest akurat fałszywe hasło z Wikipedii, bo Weronika też sięgnęła do współczesnej encyklopedii, w której są fałszywe hasła pewnie częściej dla żartu, albo może testowo wstawione, jak szybko redaktorzy Wikipedii się zorientują, że jakieś hasło jest fałszywe.
Do mhm.
Niektóre po kilkanaście lat tam wiszą.
Funkcjonują.
Tak.
To jest niesamowite.
I to jest kolaż, który Weronika zrobiła na bazie, tak jak poprzednio pracowała na bazie archiwalnego zdjęcia z banku zdjęć. I ta biolożka fałszywa zmieniała właśnie kształty jedzenia i sprawdzała, jak ludzie na to reagują.
Kształt. Doskonałe. Kaśka, to jest naprawdę świetne.
<laughs> A, a tu są dwie prace, które powstały właśnie przy użyciu sztucznej inteligencji.
A co tutaj mamy?
To jest ilustracja nieistniejącego słowa dort, czyli density, gęstość. Weronika zadała je sztucznej inteligencji i sprawdzała, jak sztuczna inteligencja na to odpowiada. Jak widać, odpowiedziała abstrakcyjnie. I to jest kolaż, który składa się z trzystu y, obrazów właśnie wygenerowanych przez sztuczną inteligencję.
Mhm.
A tam jest z kolei e, ilustracja hasła Jungftak, oznacza, tak, oznaczającego, oznacza fałszywego perskiego ptaka, gdzie osobnik męski miał jedno prawe skrzydło, a samica miała jedno lewe skrzydło i tylko połączone mogły latać.
Jungftak.
E,
Znaczy, wiesz, Kasia, ja się śmieję, ale to jest przerażające.
mm, no to jest bardzo,
To jest przerażające, dlatego że czerpiemy wiedzę przecież głównie w tej chwili z takich źródeł i okazuje się, że to wszystko mogło być wierutne, jak trzeba być ostrożnym.
że trzeba być ostrożnym.
Zawsze wiedzieliśmy, że trzeba być ostrożnym, ale w tej chwili to już...
Tak. No i dlatego też Weronika użyła do ilustracji niektórych z tych haseł sztucznej inteligencji, no bo sztuczna inteligencja też budzi takie obawy, prawda, że generuje bezrefleksyjnie różne treści, na, na których...
Dokładnie, dokładnie tak. Dokładnie tak. No plus, że można ją nadrukować, można jej za, zainsynuować, jakie ma dawać odpowiedzi.
Mm. Tak, no więc...
Dzień dobry, dzień dobry. Co w tym roku w Galerii Monopol? W pokoju numer sto dziesięć.
sto dziesięć. Dzień dobry. W tym roku w Galerii Monopol pokazujemy pracę Jerzego Goliszewskiego i Jarosława Flicińskiego. E, wszystkie obrazy są autorstwa Jarosława. Pokazujemy wybór najnowszych prac i jedną pracę, która jest e, z cyklu chyba najbardziej kojarzonego z artystą, e, z cyklu Skoki do wody, który artysta zaczął tworzyć na początku lat dziewięćdziesiątych. Natomiast ta praca została przemalowana w dwa tysiące dziewiętnastym, też pokazując sposób pracy Jarosława, powracanie do e, płócien na nowo, e, dokonywanie na nich z jakichś rodzajów e, remiksów albo traktowanie ich jako palimpsestu.
O! Rozumiem, że to są płótna, które znajdują się jeszcze u niego, a nie w kolekcjach, ani w instytucjach.
Tak. E, jeszcze nie, chociaż e, skoki do wody e, chyba stanowią najmniejszą część pozostałych prac, ponieważ gdzieś właśnie utorowały drogę artyście do, do obiegu instytucjonalnego i galeryjnego. I pokazujemy też najnowsze prace, które są organicznymi, abstrakcyjnymi obrazami, malowanymi też farbą techniczną, stąd różne faktury i połysk.
Mhm. Dobry, co mamy w piktogramie?
Dzień dobry. Pokazujemy e, pracę Danieli Lindy Dostalkowych. To są fotografie, e, trzy fotografie z serii szesnastu, ale w projekcie też było dziesięć prac wideo. E, ten projekt jest rodzajem kampanii, e, która ma komunikować dosyć wa- ważną kwestię. Chodzi o to, że e, autorki zrobiły e, analizę, w jaki sposób e, ludzie, którzy chcą pomagać zwierzętom, a zwykle są to kobiety, e, są wyśmiewane przez społeczeństwo e, i w jaki sposób e, e, się komunikują i że często te komunikaty są kontrskuteczne. Na przykład e, grupy ekofeministyczne e, komunikują się w ten sposób, że to też jest łatwe do wyśmiania. W związku z czym one stworzyły rodzaj kampanii, e, która po pierwsze jest bardzo profesjonalna i atrakcyjna wizualnie. To są kobiety na zdjęciach, są kobiety, modelki, e, e, bardzo pociągające, ale z drugiej strony są bez głów. E, to jest rodzaj męskiego spojrzenia i jakby mm, pokazanie, w jaki sposób kobiety są często traktowane, e, czyli e, zamieniane w obiekt, e, ciało i tak dalej, redukowane do ciała. I na każdym, na każdej fotografii jest element zwierzęcy. Tu są konie, tam są trzmiele, tam jest świnka i tak dalej. Poza tym pokazujemy pracę Nilsa Lixa Tabelinga. To są rzeźby, e, to są rzeźby, które w takim dużym już skrócie są rzeźby o niebinarności płciowej i o hybrydyczności międzygatunkowej, czyli to są zwierzęta zmiksowane z, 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 z ludźmi.
Poza tym pokazujemy obrazy Pawła Olszewskiego. To jest bardzo młody artysta, ale obrazy wyglądają jak sprzed stu lat albo są, mm, mają jakość, jakby były jakby pozaczasowe. E, a z drugiej strony artysta sam jest zanurzony w nowoczesnych technologiach, zajmuje się...
Ale korzysta z nich, wykonując tę pracę z technologii?
E, nie, nie, ale, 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 ale zajmuje się modelowaniem trzy D, w drukiem trzy D, w rzeczywistością wirtualną, gamingiem i tak dalej.
Mhm.
Energia, jaka na, energia u chłopaków, no bo oni tak, od dwa tysiące jedenastego nie, nie tworzą. No i jakoś tam się dobrze tak zaczęło współpracować, jakoś mieli też dobrą energię, bo mieli wystawę, tak? Proszę.
Dzień dobry.
Tak od razu. <laughs>
Tak od razu.
To witamy w lato. <laughs>
Jak w hotelu na godziny. E, co przygotowaliście na już tym razem?
Um, tym razem mamy czwórkę naszych artystów. Honzę Zamojskiego, Marcina Dudka, Radka Szlagę i Maurycego Gomulickiego. Już się pogubiłem w tej rachubie. Ale wszystkie prace, które tutaj mamy, są trochę opowieścią o wokół spania i snu. No w końcu po co się do hotelu przyjeżdża, żeby się też wyspać w nim porządnie. I tutaj wszystko zaczyna się od e, pracy Honzy Zamojskiego Another Father God. Um, Czyli właśnie Bóg Ojciec taki z taką srogą, dosyć kamienną, niezruszoną miną e, po całym dniu pracy może spocząć i mieć właśnie zasnąć kamiennym sen sprawiedliwego.
Another Father God. Mhm. Spoczywa.
Ale gdyby ten kamienny sen nie przychodził tak łatwo i miał problemy z zaśnięciem, to tutaj może sobie na obrazie Radka Szlagi Overseas policzyć owce i ukoić zszargane nerwy, żeby jednak to spanie łatwiej, łatwiej przyszło. Z kolei tuż e, po, le- po prawej stronie jego e, znajduje się praca Marcina Dudka Sleepers, która właśnie też jest o, o, o śpiących kibicach. Marcin często odwołuje się do tematu kiboli i kibiców, sam zresztą pochodzi z takiego środowiska i tam w tych niewielkich, takich owalnych formach widać portrety śpiących kibiców. Często już na, takie, na taką popielniczkę, e, w takich momentach bezbronności i, i niewinności.
I niewinności.
Co jest też ciekawe właśnie z zwrotem, bo na jawie są często właśnie takimi dosyć energetycznie agresywnymi, taką toksyczną siłą, która niszczy i, i niesie destrukcję, a z kolei w tym śnie są takimi niewinnymi, łagodnymi e, właśnie owieczkami nawet można powiedzieć w tym wszystkim.
Są. No dobrze, a co to za cudo?
A tu jak już się uda wyspać, to jutrzenka Maurycego Gomulickiego wstaje jakby z pełną werwą i siłą, żeby to właśnie przepędzić kobalt nocy. E, i z taką właśnie pełną energii posturą wstaje, wstaje na nogi.
Więc to już jest po tym, po tym momencie wyspania czas, czas ruszyć w kolejny, w kolejny dzień. Z kolei ta praca Radka Szlagi też opowiada o rodzaju amerykańskiego snu. Um, widać znowu tutaj te góry, górę Paramount Pictures, czyli jedną z najbardziej rozpoznawalnych gór chyba przez wszystkich, ale która w rzeczywistości no, nie istnieje, więc to też jest ciekawe. No i tak jak trochę jak ten amerykański sen, który właśnie ona reprezentuje, tak? Tego lepszego świata, tej lepszej rzeczywistości. Tak tutaj też ta lepsza rzeczywistość nie zawsze musi istnieć, może być tylko jakąś taką e, ułudą, czy, czy no właśnie śnieniem.
A tutaj?
A na koniec pocztówka Honzy Zamoyskiego z pieskiem. To jest praca wykonana na podstawie rzeczywistej pocztówki z lat siedemdziesiątych, znalezionej na Pchlim Targu, zeskanowanej z takim właśnie ulotnym, widocznym śladem czasu, jakby zniszczeń, które, które na niej są. No wiadomo, pocztówka niesie właśnie ten czar wspomnień, momentu, który łatwo może zniknąć. A tutaj świata minionego, dokładnie.
No i takiego świata minionego. Aczkolwiek wiesz, że ja cały czas wysyłam pocztówki.
No i to jest właśnie super, ale to jest właśnie coś ma w tym sobie przyjemnego, prawda?
Uwielbiam to.
Jakaś taka podróż, podróż sentymentalna w tym jest.
Oczywiście. Ale w ogóle dostać tą pocztówkę, czekać na pocztówkę taką, wiesz, wyjąć pocztówkę z skrzynki.
Ze skrzynki, to jest miła.
Ze skrzynki, z jakiej skrzynki? Pocztowej.
Pocztowej. Jeszcze tam coś może być poza rachunkami, prawda?
I niestety w Galerii Wschód coś się stało z mikrofonem, wysiadł, także pokażę Wam tylko tutaj pracę Mikołaja Moskala. Przepiękne, dwustronne. I ostatni obraz Cezarego Poniatowskiego, bo przestał malować. I obecnie realizuje się w innych formach.
Uda ci się według rzeczywistości, także i według twojej.
No i tak, kochani, tak to wyglądało w tym roku. Druga edycja Targów Sztuki w Hotelu Warszawa. Bardzo się cieszę, dlatego że nasza sala, ta e, Towarzystwa Przyjaciół e, Muzeum Sztuki Nowoczesnej, wystawa Nikity Kadana e, cieszyła się wielką popularnością i bardzo się podobała. E, bardzo podoba się ten projekt, który będziemy realizować, e, rzeźby w Parku Bródnowskim.
Galerie komercyjne naprawdę zrobiły świetną robotę. Wystawy były, wystawy były doskonałe, pokoje były fantastycznie zaaranżowane, no publiczność była naprawdę zachwycona. Tych z Was, którzy przyszli mnie odwiedzić, serdecznie pozdrawiam, bardzo dziękuję. To było naprawdę super miłe Was poznać. I oczywiście zapraszam na kolejne wydarzenia. Będę informowała i zapraszam na kolejne vlogi o sztuce. Ściskam, pa!